Szanowni Państwo, mam tę olbrzymią przyjemność przywitać Państwa w tę niezwykłą pogodę.
Ale fajnie ziemia się
Hełmy z opuszczonymi przyłbicami. Za taborem krzyżackim rusza piechota zaciężna, dowodzona przez Ślązaka Kacpra Nostitza. Ślązaka odtwarza dla Państwa rycerz Marcin z Lęborka. A całość pochodu krzyżackiego prowadzona jest przez Fritza von Ravenecka, którego dla Państwa odtwarza dzisiaj Leszek z Wejherowa.
Liczyły około dwa tysiące siedemset żołnierzy, w tym około tysiąca trzystu źle uzbrojonych chłopów kaszubskich. Mógł sobie zdawać sprawę, że te posiłki planowo się spóźnią. Rozpoznawszy miejsce popasu przeciwnika, podjął decyzję o uniemożliwieniu odwrotu wojskom Dunina i zatarasowaniu wszystkich okolicznych przesiek, co w ciągu nocy wykonali Kaszubi. Pomylił się natomiast znacznie w ocenie liczebności wojsk polskich. Nie nastąpiły żadne zmiany. Tymczasem dowodzone przez Jana Mejdeburga i Macieja Hagena oddziały gdańskie wspierające Dunina składały się z około czterystu żołnierzy piechoty zaciężnej, trzystu jeźdźców, dwustu pieszych milicjantów dowodzonych przez Łukasza Astala, sporego taboru oraz świetnie znających teren wywiadowców zwerbowanych wśród miejscowych węglarzy.
Jeszcze trochę, jak się skończy. Zaraz będą jeździć.